Siema widzowie, dzisiaj mamy ze Smashers Zuru i mamy Monster Trucka i tutaj mamy też, o, i tutaj takie widzicie, to mamy coś takiego, o. I właśnie zobaczymy, jak to brzmi. No fajnie nawet brzmi. Tak to wygląda z tyłu, czekajcie. O tak to wygląda z przodu. O. Dobra, czas otwierać. To czas otwierać. Jak to tu otworzyć? Gdzie są nożyczki? O, tu mam. Tak, mam nożyczki. Teraz otwieram. Jak to? Kurczę. Kurde. Jak to otworzyć? Widzowie, nie wiem, jak to zostawić, ale zanim to będę otwierać, to zostawcie pod tym filmem łapkę w górę, subskrypcję i wtedy będę więcej nagrywał. Dobra, teraz to czas otwierania. Zniszczyłem coś. Dobra, coś zniszczyłem sobie. Teraz, o kurde. Mocny ten papier jest, widzowie. Dobra, jakoś muszę powyciąć. O, jest, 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 patrzcie. Czekajcie, już wam pokażę. Pokażę wam, jak to wygląda. Już czekajcie. O. Ja będę tu potrzebował swojej też babci. Tu ten. Dzisiaj nie jest babcia, więc kto teraz jest u babci, to serdecznie go pozdrawiam. No i będziecie z prawdziwą filmu. I piszcie dużo komentarzy, czy chcecie więcej Smashersów. Uwaga, poczekajcie, już, już. Już. Dalej to się nie otwiera. A jeszcze będzie trudniej z tym otwierać. O Boże, nie. <laughs> Muszę więcej tego, muszę to wszystko pozabierać. To wszystko muszę dać na dół. Dobra, dam na dół. Dobra, teraz to otworzę.
Okej, okej, coś tam się otwiera. Okej, już. Już. No nie no, kolejne! Nienawidzę. Znowu muszę wyciąć. Oj, prawie by mi się telefon przesunął. Kolejne się rozerwało. Patrzcie. Tyle mam. A jeszcze tyle zostało. Tyle. Będzie chyba troszkę długi odcinek. Może z taką godzinkę będzie trwał. Może. O, oj, oj. Troszkę mnie to zabolało. Ale patrzcie, czekajcie. O, o, już się otwiera. On już się prawie otworzyło. No nie, no kolejne. Widzowie, co to jest? Napiszcie mi w komentarzu, czy w ogóle kiedyś otwieraliście jak coś z Smashers. Ja otwierałem i mega mi się podobało. Napiszcie w komentarzu. I właśnie to było fajne. Znowu po prostu nie wierzę. Dobra, ja tu zaraz chyba włączę PS-a, bo dzisiaj update w sobotę. I życzę wam miłego grania, jak możecie grać. Jeśli ktoś ma epilepsję, to znaczy, że nie może grać, bo tam są czasami koncerty. Musicie oglądać youtuberów, którzy na przykład nagrywają to gameplay. Ja na szczęście nie mam epilepsji, ale jak ktoś ma, to znaczy, że nie może grać. Ale już prawie, prawie to otworzyliśmy. I właśnie otworzyliśmy. O. O tak o to wygląda. Dobra, to teraz czas to otworzyć.
Oj! Oj, oj. Oj, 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 oj. Otworzyłem. O kurde. Co tu się stało? O kurde. Ale to fajne. Tu jeszcze mamy kółka małe. O kurde. Ej, co to jest? Co to jest tutaj? No, czekajcie, bo tu mamy... O, widzicie? Patrzcie. O, tu mamy, o. A z drugiej strony mamy monster trucki. I mamy tutaj te zwierzaczki do zdobycia. I spróbujemy. I tu jeszcze mamy. O, mapę mamy, jak widać, widzowie. O. I patrzcie. Pierwsze trzeba otworzyć to. Drugie to. Trzecie to i takie, i takie, takie. Dobra, to ja tu sobie zostawię tą mapę, bo to będzie potrzebne. Dobra, gdzie to jest? Okej, otworzyliśmy. Okej, mamy to. Właśnie to otwieramy. Co to? Co to? Co? Patrz, czekajcie, ja zaraz wam... O kurde! Co ja dostałem? Patrzcie. Od razu wina dostałem. Wina z Fortnite'a. Jeszcze dostałem jakiegoś dinozaura, o. <coughs> Uwaga, poczekajcie. O. Drugie to, czekajcie. O Boże, nienawidzę tego. Tu będzie piasek. Dobra, jakoś to muszę dać. Dobra, otwieramy. Chodź tu, chodź tu. No kurde. No otwórz się, no ty kurde. Ja nie chcę to się otworzyć, widzowie. No to chyba będę musiał przecinać. Nie wiem, ale to będę przecinał. Ej, poczekajcie, widzowie, ja już chyba ten sobie dołączę do tego. Nie da się tego otworzyć, to jest jakiś... Nie wiem.
Nie wiem. A to było chyba na taśmę. Nie wiem tak w sumie. Okej. No nie da się tego przecież, no co jest, widzowie? Nie lubię takich, o, że nie da się ich otworzyć. No to zajmuje dużo czasu. A już ten film trwa 9 minut. Dobra, widzowie, dzisiaj tego nie zrobimy, więc widzowie, to jutro zrobimy. Na razie. To był takie o, że dobra, to jednak widzowie powiem wam, że jednak nie zrobimy tego dzisiaj, bo będzie update i się spóźni i będzie klapsica, więc to jutro nagram odcinek, więc dzisiaj to chyba nie będzie. Więc widzowie, na razie. Na razie. Więc i teraz, i widzowie, teraz i będzie ten film albo jutro, albo pojutrze, nie wiem. Dobra, czyli do zobaczyska, elo, elo, piu!